Strony Kacperikson i dziś zagramy sobie w Magic Brawla. No i zobaczymy, jak się dzisiejsze gierki potoczą, nie? Zagramy sobie na solo, na na czym innym niż na solo, widzowie. Solo, solo. Dawno tej gierki nie było, no ale postanowiłem, że ją nagram. A jak będzie słabo, mało wyświetleń, to już jej nie zobaczycie. Są lekkie lagi, więc... Widzę, ja coś czuję, że my zginiemy szybko. Siedźmy tu. Tu nie ma. A widzicie, niszczymy to. Legends oczywiście są. Nie no, chyba kogoś coś boli na głowę. Może tu. Może coś to da. Ale ogólnie są problemy. Tak wielkie, że zdychamy. To to fajnie. Fajnie, fajnie. Że umarliśmy, ale my się nie poddamy. Nie no. Z takimi lagami to my szybko zginiemy. Ała. No i pan Paweł. Proszę stąd iść w trybie now. Bo ja tu teraz nagrywam, więc proszę mi nie przeszkadzać. Panowie i panie, czy to jest jasne? Ktoś tu idzie. Pyk, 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 pyk. Rzucamy niedźwiedzia, pyk, pyk, pyk. No cholera, nie mamy tego. Szybkiego niedźwiedzia, ale... Nie, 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 no i cholera. Cholera, widzowie. Ale przynajmniej odrobiliśmy te puszki. Może tutaj zagramy kimś innym, nie wiem. Na przykład...
Ja wiem, że to jest chore, co teraz robię. Ale zagramy Darylem. Tak. Czyli postacią, na której mam kilkadziesiąt tysięcy puszek. W sumie tylko tysiąc. By the way. Ja nie mogę. Przyczaimy się tu na tego na dole. Patrzcie, idzie to. Ta sierota. Pozbędziemy się jej. Cholera. O nie, ktoś tu inny jest. Nie fajnie. Powiem wam. Lagi nam towarzyszą. No i nie jest ciekawie. X D. Tylko tyle powiem. Mamy ulta. Co możemy sobie z tym zrobić, z tym ultem? Nie wiem. Coś zrobimy. Może się i zabijemy. Ty. Co ja zrobiłem? Jakby mi działały te, to to wygram. Cholera. Nie byłoby lagów, to byśmy to wygrali. Tak to się musimy tylko tyloma zadowolić. Dobra, zagramy jeszcze jedną rundkę Darylem. Bo nam dobrze poszło, chociaż w sumie tylko siedzieliśmy cały czas w krzakach, więc w sumie no miało być. Zawsze by dobrze poszło, byle komu. No i jak chcecie, widzowie, więcej Magica, no to jak zobaczę, że będzie dużo wyświetleń, no to nagram. Widziałem, że Farming szesnaście wam się spodobał. Chcieliście więcej, więc sobie nagramy, nie? Cholera, no z takimi lagami to się ciężko gra, no. Nie no, wszyscy są na mnie sfokusowani. Fokusowani. Nie wiem, co ja zrobiłem. Z takimi lagami tak się kończy, widzowie. Nie wiem, to są jakieś jaja do cholery. Dobra, zagramy jeszcze jeden raz Darylem. Nie tak miało to wyglądać, ale takimi się trzeba obchodzić z takimi rzeczami. Niestety. Lagi nam nie ułatwiają życia. Jeszcze tu Dynamike'a brakowało. No kurde, super, nie? Typie, ja cię zjadam na śniadanie. Prawie go zabiłem, znaczy on mnie zabił. No bo takie jest życie, nie?
Nie no, chyba kogoś coś boli na głowę. Że mi tak głupio idzie. To. Nie no. Ja idę do krzaków. Może coś ugramy. Wiem, że to będzie nudna rozgrywka wtedy. No ale ja, ja na to nic nie poradzę, widzowie. No, takie jest życie. Po prostu. Że no, trzeba nagrywać odcinek. <laughs> Znaczy no siedzieć w krzakach. No. Kurczę no. Nikt tu nie idzie w ogóle. Ci jeszcze soja mają. Albo nie mają jednak. Albo kusi ich zabić. No bo będę siedział. Bo ja zginę pewnie. Oni niech się tam biją. Hmm. Może kogoś wjadę. W końcu ja mam to głupie odbijanie. Mogę się tu odbić. No ale nie jest to tak, jakbym chciał. Oj, i mnie zjada już burza. Czyli muszę coś zacząć robić. Więc najlepiej by trzeba było przejąć środek. Nie. Fajnie, pan Paweł. W ogóle co to było? Nie no, tu są jakieś jaja. No my chyba nic nie zrobiliśmy. Nie? No jeszcze jak. Zagramy sobie teraz. Hmm. No zagramy Leona. Niech będzie, niech będzie. Takie legendowe postacią legendarną sobie zagramy. Jest Jean. Jeanowaty. No. Oto pląsy dostanę coś. Shrek. Shrek, Shrek, Shrek.
Pyk. Gin. No, użyjemy niewidki.
Time.
Oj, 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 oj. Schowamy się tu na razie, żeby jakkolwiek to ugrać. Jeszcze idzie. Cholera. Cholera. Wszędzie to jest przerąbane.
Hey, Nita, check me out. No way!
Ziomeczku. Chodź lepiej giń.
No way!
Zmisował z tego ulta. Oj, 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 oj. No cholera, no. Widzowie, no ściągnęli mnie pod ścianę, no i... No i zginąłem, no. Niestety zginąłem. Niestety, ale spróbujemy drugi raz odrobić jakoś te pucharki. No bo jakoś trzeba to odrobić, nie? Nie można być na minusie. A na razie to tak wygląda. <laughs> No i zabity. No nie, ktoś tu inny idzie.
Hey, Nita, check me out.
No cholera, traf! No cholera, ty śmieciu, zabrałeś mi te. Ja nie wiem, czy ja mam iść, czy nie mam iść. Wyszedłem tego Dynamike'a tam. No ale niewidce. I tak zrobimy. No tak, widzowie. Będzie trzeba znowu użyć niewidki, bo...
Don't make me get Nita.
Pyk, pyk, pyk. Byłem przez chwilę cicho, ale... Cholera. Cholera. Dobrze, udało się. Ja nie mogę. Prawie zdechłem. Jakbym podszedł do niego bliżej, to by mnie nie było. O nie, kurde, ten znowu Leonem chciałem kimś innym zagrać. No ale jest dobry pod tą mapę. Nie powiem, że nie. No bo Darylem się tu ciężko grało, bo on jest na dystans. Znowu ten Dynamike. Pasowało go chyba trochę tak z daleka ponawalać. Bo będziemy sobie mieli naładowanego ulta, może tego na niego nawet. Tego na niego byśmy zabili sobie szybciutko. Prawie szybciutko, bośmy prawie zginęli.
Yeah!
A bo to jest drugi Nani. U was jest dwóch. Nie no, ale takimi lagami, że wygrałem tamtą grę, to ja nie wiem. To jakiś fart. Ale dobra, Nani tu znowu pokonany. Jest Sandy jakiś. Jakiś. To jest, znaczy chłopak przecież, nie dziewczyna. W ogóle Q X Ernest mówi, że to jest dziewczyna. Nie dało mu się wmówić, że to chłopak. A to chłopak Daryl mnie może porobić. Ale chyba ginę, no niestety. Ale przynajmniej coś zyskaliśmy, a nie straciliśmy, bo w poprzedniej rundce straciliśmy dużo. I spróbujemy teraz sobie zagrać, nie wiem, no może tym Darylem kusi zagrać, ale spróbujemy jeszcze raz, zobaczymy, czy się uda. A jak nie, no to się nie uda, bo to już prawie końcówka jest odcineczka. Więc to może być ostatnia runda.
one hundred percent certified pirate.
Hmm, hmm, hmm.
Nie nabrał się na to. Nie no, chyba nie Darylem na tej mapie. To jest zły pomysł. To się źle widzę i skończy, mi się wydaje. Kurczę. Będę się mógł tylko odbić. Znowu będziemy kampić w krzakach, no. Na takie postacie to na tym polega to. Cholera. Cholera. Prawie umarłem. Ale żyjemy. Ci się teamują, ja stąd idę. Jak coś mam ulta, mogę szybko uciec. Ale czy na razie chcę to marnować? No nie. Mam nadzieję, że nie wezmą trzeciego teammate'a, ale widzę, że on coś czują, że ja tu tędy poszedłem. Kurczę, mordę. Nie chodź tu, błagam cię. Zmarnuję sobie życie i no chodząc tu. A przeszli chyba. No bo w sumie z nim mamy tylko szansę, więc można ugrać drugie miejsce. Albo jakiś Colt go zabije, no ciekawie. Dobra, bo Mortis zabije ich dwóch, ale ja mam marne szanse w tym momencie na przeżycie tego. No i zginąłem. Dobra. Kończymy. Przynajmniej odrobiliśmy trochę pucharków. Był Magic, jak chcecie tego więcej, no to będzie dużo wyświetleń, to zobaczymy. Możecie też dać łapkę w górę. Jutro może będzie farming, albo może i Minecraft. Zobaczymy, więc trzymajcie się i, i do usłyszenia i, i, i elo.